Witajcie moi mili, a nawet kochani, bo moja miłość wzrasta na rekolekcjach. Postarałam się i wybrałam na taką górkę tutaj, na łączkę, żebyście mogli zobaczyć w końcu jakąś górkę w tle. Nie wiem, czy ją będzie cały czas widać, ale od czasu do czasu pewnie będę ruszała tutaj kamerką, więc górka gdzieś tam się będzie pojawiać. <laughs> No więc słuchajcie, ktoś mi w komentarzu napisał, że nagranie stu filmów w sto dni <laughs> to byłby dobry pomysł. Tylko nie wiem, jak ja bym to przeżyła, czy, czy bym w ogóle przeżyła <laughs> taką ilość filmów. I prawdopodobnie z biegiem czasu coraz mniej osób chciałoby to oglądać, bo <laughs> pewnie by się treść wyjaławiała. No nie wiem, musiałabym to rozeznać, musiałabym się pomodlić, czy faktycznie Pan Bóg chce czegoś takiego, takiego wyzwania, bo jest to takie wyzwanie światowe. A czy, czy chrześcijanie powinni się imać, czy, czy nie wiem, wspierać takimi <laughs> światowymi wyzwaniami, czy może nie powinni raczej mm, rozeznawać właśnie i modlić się, czy, czy mają jakieś takie byle jakie treści nagrywać po to, żeby było sto filmów w sto dni. Może gdybym była bardzo skrępowana przed kamerą, to musiałabym po prostu to potraktować może jako takie ćwiczenie. No ale ponieważ chyba aż tak źle nie jest, już trochę się oswoiłam, więc no nie wiem, <laughs> zobaczę. Może jakiś vlog świąteczny, ale nie, wtedy jest tyle pracy przed świętami, że, że naprawdę e, chyba nie byłoby szans. Muszę sobie tutaj łyknąć, trochę jest strasznie gorąco. Mm. Zobaczcie, jaka tu jest piękna jarzębina. Będzie ją widać? Tak? No, ogólnie pięknie tu jest. Pewnie będzie słychać świerszcze trochę. Dzisiaj nie mam za długiego filmiku chyba dla Was, chyba żebym się rozgadała, bo nie wiem. <laughs> Staram się, znaczy staram się, po prostu nie mam wyjścia, muszę nagrywać tak zwane setki, czyli cały filmik musi być już gotowy do wrzucenia, bo nie mam tutaj komputera, więc nie mogę edytować, wycinać czegokolwiek, tylko to musi być od początku do końca nagrane w jednym kawałku i później lekko przetworzone, żeby on za dużo nie ważył. Ten film, żeby można go było tutaj w polowych warunkach szybko wrzucić. Wrzucam filmiki na Facebooka i na YouTube'a.
Także tam można je znaleźć, o ile ktoś by <laughs> miał ochotę w ogóle to oglądać. No, ręka mi trochę więdnie, ale dam radę. <laughs> Więc słuchajcie, powiem Wam, jakich mamy tutaj katechetów w cudzysłowie, tych, którzy prowadzą nasze rekolekcje, nauczania. Więc jak już widzieliście z tego, co nagrywałam wcześniej, to jest to ksiądz biskup Andrzej Siemieniewski. Jest tutaj lider wspólnoty Miasto na Górze Andrzej Golik. I jeszcze jest zaproszony gość, przyleciał ze Stanów Zjednoczonych, Martin Steibereitner, który jest w takim bractwie celibatariuszy w sieci bodajże wspólnot Miecz Ducha. Także on posługuje właśnie takimi nauczaniami, katechezami, no też innymi odpowiedzialnościami się para. A teraz jest tutaj dla nas przez te, przez te kilka dni, także miałam też okazję z nim chwilę porozmawiać. Siedzieliśmy z, też z Mikołajem przy jednym stoliku, więc sporo, na sporo takich ważnych pytań nam odpowiedział. Więc tutaj praca odbywa się nie tylko na samych katechezach, rekolekcjach, ale też właśnie w takich rozmowach indywidualnych. No i jeszcze chcę pochwalić, tutaj mamy wspa- wspaniałą diakonię muzyczną, także możemy się, możemy wielbić Pana z wielką radością, pieśniami. Śpiewamy głośno i czysto. <laughs> Śpiewamy też w językach, więc cała wspólnota jest taka bardzo charyzmatyczna. To też jest bardzo takie podnoszące na duchu. I co jeszcze? Muszę zmienić pozycję trochę. Znowu wzięłam sobie tą moją żółtą matę <laughs> na trawę. Co chciałam Wam tutaj jeszcze powiedzieć? Nie wiem, czy pamiętacie, jeżeli ktoś oglądał wczorajszy filmik z Mikołajem, to, to mówiłam Wam, że, że postanowiłam od wczorajszego dnia już nie, nie błagać Pana, tak nie, nie prosić, nie jęczeć o wszystko, tylko raczej skupić się na dziękczynieniu.
I dzisiaj na porannej mszy ksiądz powiedział, że mamy pomyśleć sobie, w jakiej intencji przyszliśmy na, na tą mszę. No więc ja pomyślałam sobie o, o kilku nawet intencjach takich um, zbliżonych do siebie, um, takich relacyjnych i, i od razu sobie przypomniałam, że no ja tutaj proszę, no ale to, to była oczywiście oczywista rzecz, jak to na mszy zawsze się msza odbywa w jakiejś intencji. Ale od razu zaczęłam dziękować Panu Bogu za to, że, że On odpowiada na tą moją intencję. No i jak to na rekolekcjach wydarzył się cud. Po prostu zaraz po mszy dostałam taki wyraźny znak, że Pan Bóg odpowiada na tą moją intencję i też na to moje dziękczynienie, że On to już czyni. Także dostałam taki bardzo wyraźny znak, że, że to się dzieje. A też jeszcze jakby taka wisienka na torcie. Przy śniadaniu siedziałam z, z moją dawną przyjaciółką, z znajomą z, jeszcze z poprzedniej wspólnoty, która miała, piła herbatę czy kawę z kubka, na którym było napisane I love you more. <laughs> I to był też taki znak dla mnie. Nie mogę wszystkiego mówić. <laughs> Są to rzeczy takie, no, osobiste. Ale chciałam wam dać znak, że jak szybko Pan Bóg odpowiada na, na jakieś nasze postanowienia, na, na jakieś takie, na nasze przemyślenia, szczególnie zgodne z, z Jego wolą, a na pewno jest Jego wolą to, żebyśmy tyle nie prosili, bo On wie, czego nam brakuje, czego nam potrzeba, doskonale to wie. Ale chcę, żebyśmy Mu dziękowali i, i to dziękczynienie moje od razu zaowocowało, od razu Pan Bóg dał mi znak, że, że On, że On to bierze pod uwagę, że On na to odpowiada. Także chwała Panu, cieszę się z tego. I co dzisiaj, jakie, z jakimi refleksjami przychodzę. Więc po pierwsze, ksiądz powiedział nam na początku mszy, powiedział: Pan z wami. No my odpowiadamy i z duchem Twoim, ale on chciał, chciał nam to jeszcze bardziej przybliżyć, żebyśmy sobie to uświadomili, bo często się to mówi tak trochę automatycznie.
Natomiast ksiądz chciał, żebyśmy to sobie przemyśleli i uświadomili, że, że Pan jest z nami, że Bóg jest z nami. Kto jest z nami? Z nami jest Bóg, czyli jeżeli Pan z nami, jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? I jeszcze jedną rzecz nam uświadomił, że, że nieważne jest to, kim jesteś, prawda, bo my czasami mamy jakieś opory, jakieś kompleksy, <clears throat> jakieś lęki. Wydaje nam się, że, że czemuś nie podołamy, no ale jeżeli sobie uświadomimy, że, że to Pan jest z nami, że my nie jesteśmy sami, to wtedy, wtedy przestajemy się bać, wtedy uświadamiamy sobie, z kim my idziemy, prawda? Z kim my mamy zwyciężać, kto, kto jest naszym no właściwie sprawcą wszystkiego, pomocnikiem, przyjacielem, pasterzem, nauczycielem. Czyli jeszcze raz, nieważne, nieważne jest to, kim ty jesteś, jakie masz lęki, jakie y, kompleksy. Nieważne jest to, kim ty jesteś, ważne jest to, kto z tobą <laughs> idzie. Także taka refleksja. Co jeszcze? Później już na, na samych nauczaniach, na początku zawsze były, akurat dzisiaj Martin nam odpowiadał na pytania. Jedno z pytań było o właśnie o dar uzdrawiania, o to, dlaczego nie zawsze po modlitwach naszych, no nie zawsze, rzadko ludzie wstają z wózków inwalidzkich, nie zawsze są uzdrawiani. Dlaczego Pan Bóg tak rzadko odpowiada na te modlitwy w sposób taki spektakularny. I no Martin tam nam tłumaczył, ale między innymi to sobie zapisałam, że, że ostatecznym uzdrowieniem ze wszystkich chorób i takim pewnym jest śmierć. Może to zabrzmi tak trochę strasznie i drastycznie, ale przecież tak naprawdę i tak wszyscy kiedyś umrzemy i, i śmierć jest uwolnieniem z tych wszystkich cierpień, z tego, co, co tutaj przeżywamy, jakiekolwiek by to były choroby, cierpienia, to śmierć nas od tego uwalnia i jeżeli żyje, żyjemy po Bożemu, prawda, to wiadomo, że, że idziemy do szczęśliwego miejsca, gdzie, gdzie nie będzie cierpienia, nie będzie bólu. I, i ci ludzie, którzy umierają, po prostu są uwolnieni, są już szczęśliwi. Natomiast no, nieszczęśliwi są i, i znękani ci, którzy zostają, którzy, którzy płaczą po zmarłych, którzy tęsknią.
Także to też sobie warto zawsze uświadomić, bo człowiek się bardzo skupia na, na swoim bólu, na swoim cierpieniu, chciał, chciałby się od niego uwolnić, ale tak naprawdę nadzieja jest taka, że w końcu śmierć i tak nas <laughs> uwolni z tego wszystkiego. Także taka jedna rzecz. Co jeszcze? Później mieliśmy też takie nauczanie na temat różnych darów Ducha Świętego i szczególnie Martin nas zachęcał do, do tego, żeby modlić się o większe dary. Wczoraj, wczoraj staraliśmy się, modliliśmy się o dar poznania i, i robiliśmy takie w cudzysłowie pierwsze próby, czyli, czyli osoby, byliśmy zachęcani do tego, że jeżeli mamy jakieś poznanie, to żeby, żeby z tym przyjść do koordynatorów, do animatorów, oni będą rozeznawali, czy faktycznie jest to jakiś rodzaj poznania, później będziemy się tym dzielili, a później osoby, które, które faktycznie to poznanie objęło, żeby przychodziły do przodu i będziemy się wszyscy modlili nad nimi. Faktycznie wczoraj na spotkaniu modlitewnym było bardzo dużo tej modlitwy w intencjach właśnie wzbudzonych przez, przez dar poznania, przez to, że, że ćwiczyliśmy się w tym darze. Ćwiczyliśmy w cudzysłowie, no ale to też wymaga ćwiczeń. Także taka była gorąca modlitwa i też byliśmy zachęcani do, do tego, żeby modlić się i starać o, o dar proroctwa. Także tyle. <laughs> I co mieliśmy przeczytać? Mieliśmy przeczytać, to mogę Wam powiedzieć. Pierwszy list do Koryntian od dwunastego do czternastego rozdziału. Tam między innymi jest też hymn o miłości. Miłość jest największa, prawda? <laughs> Także jeszcze raz sobie przeczytałam hymn o miłości i o wszystkich tych darach i o zaleceniach świętego Pawła odnośnie różnych charyzmatów, starania się o te charyzmaty. O, znowu coś się dzieje. Może te upały sprawiają, że ludzie <laughs> nie wytrzymują. Się śmieję, ale to jest naprawdę wyzwanie. trzydzieści dwa stopnie w cieniu to, to naprawdę rzadko się zdarza. Szczególnie na Pomorzu. Raczej od morza zawsze taka świeża, zimna bryza.
Trochę ochładza nas. Natomiast tutaj są góry i po prostu naprawdę jak te, to, to gorące powietrze spłynie w te, w te jakieś dolinki i zostaje, to naprawdę można się ugotować. Na szczęście w sali wykładowej i, i modlitewnej mamy klimatyzację, ale to znowu też ciężko się do tego przyzwyczaić, że takie wchodzisz z ciepłego pomieszczenia do, do takiego lodowatego. Ja już dzisiaj sobie szalik, znaczy taką chustę zawi- zawiązałam na szyi, bo się bałam, że żeby mi gardło nie wysiadło, ale jakoś, nie wiem, mój organizm to wszystko <laughs> wytrzymuje. Moi młodzi się mnie pytają codziennie, jak ja się czuję. Ja się czuję świetnie, naprawdę. <laughs> Nawet słuchajcie, mam coś takiego zawsze na rekolekcjach, to zauważyłam już wiele lat, że jakoś mi się właśnie na rekolekcjach, po, po tych wszystkich spotkaniach modlitewnych, po tym takim zanurzeniu tutaj w Słowie Bożym, w obecności Pana Boga, że mi się poprawia wzrok. A widzę to po tym, że, że w moim Piśmie Świętym mam takie malutkie literki i zazwyczaj, no po prostu zawsze muszę ubierać takie specjalne okulary do czytania. Jeszcze trochę oczy zmrużyć, <laughs> żeby przeczytać cokolwiek wyraźnie. Natomiast na rekolekcjach zauważyłam, że, że otworzyłam Pismo Święte i czytam w tych okularach, które, które normalnie noszę. I widzę te malutkie <laughs> literki. Także naprawdę rekolekcje są też takie uzdrawiające, nawet jeżeli nie prosi się o, o jakieś szczególne uzdrowienia, no to człowiek jest też nie tylko duchowo, ale i fizycznie umocniony. Także tyle, nie mogą być za długie te filmiki, bo potem mi się długo wrzucają, a tutaj wiadomo, warunki są <laughs> polowe. Jak mówiłam, jeszcze raz Wam pokażę tą górę, tak? Widać ją czy nie? O, górka. Tu taka panoramka, co my tu mamy? Jakiś następny ośrodek. O, słabo. O, i tutaj jarzębinka, tak? Widać jarzębinkę? No, ma piękne, czerwone owoce, po prostu jak, jak namalowana z obrazka. I tu widzę dużo jeżyn jest, można sobie skubać. <laughs> A tu niedaleko ja mieszkam, tu w tym budynku. <laughs> Także słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie.
Módlcie się o sto filmów w sto dni. <laughs> Jeżeli chcecie. Musi być sto komentarzy, tak? sto komentarzy, że chcę filmiki, sto filmów, sto dni. Jak wrócę do domu, odpocznę, to może zacznę <laughs> kręcić, nagrywać sto filmów. No, trzymajcie się. I love you more. <laughs>